Korwin na emeryturę. Prędzej ty i reszta drobnych cwaniaczków do prokuratora, a potem do pudła. Albo ludzie wierzą w Boga, albo wierzą w Matkę Gaję. Robią sobie psiecka, uczłowieczają zwierzęta, odczłowieczają ludzi. Psiecka jakieś, urodzinki im urządzają. E, te, wczasy, te, w Grecji wczasy sobie urządzają dla psów. Ludzie powariowali. Pandemia, a później nagle Oscar, najlepszy aktor w Europie Wschodniej, na pianinie grał tym. Ale później nagle Hamas. Koniec popularności. Skończyła się popularność, Oscar idzie w odstawkę. Partia kazała ci odrzucić dowody swoich oczu i uszu. To było ich ostatnie i najważniejsze polecenie. Orwell. Sami widzicie, osiemdziesiąty czwarty rok. To jest zdanie, które mnie najbardziej przeraża. Zobaczcie pandemia, zobaczcie globalne ocieplenie, zobaczcie, co oni wyczyniali. Mówiono im o niewidzialnym wrogu, schowali się w domach. Mówią im o promieniach słonecznych, które spalą naszą ziemię, oddają im wszystkie pieniądze. Patrzcie, co macie przed oczami, a nie to, co wam mówią w telewizji. Tak wygląda Europa. Nie pilnujemy granic, jesteśmy oblężeni. My jesteśmy spędzeni do narożnika. A tak wygląda Izrael. I tego nikt nie krytykuje. Nikt nie ma problemu z tym, że oni pilnują swojego kraju. Po to, żeby ludzie zaczęli dbać o planetę swoją, trzeba im dać tanią energię. A co oni wymyślają? Im droższa, tym lepiej. Wykańczają biednych ludzi, jak zwykle po dupie dostaną biedni ludzie. Dlatego takie klimatyczne wiechy i inne skurwysyny będą siedziały w więzieniu.
Już ciemno, a ja jeszcze jedną rzecz chciałem ważną powiedzieć, bo mamy też swojego kandydata na emigracji, Sebastiana Rossa, na liście warszawskiej, na którą głosuje emigracja. A jak ja bym był na emigracji, to ja bym właśnie na niego głosował, co też polecam.
Sebastian Ross, Londyn, lista Konfederacji.
Czyli cross na Ross.
No.
Zachęcam do głosowania na przedstawiciela emigracji Sebastiana Rossa.
Można było sobie ostatnio zobaczyć taki fajny filmik, który zrobił jeden z kandydatów Konfederacji w Warszawie, pan Sebastian Ross.
Jesteśmy ten sklep, co wczoraj opowiadałem wam, patrzcie na ten, co opowiadałem o... Tu ludzie chodzą, tu dzieci wchodzą do tego sklepu dosłownie, rozumiecie? Tu wchodzi dzieciarnia do sklepu. Napis, tak jak mówiłem, na bluzce. Tak lepiej trochę zaklejone, zobaczcie na bluzce. Na bluzce dziwka był napis.
Sebastian Ross.
Prosto z, z wysp, z monarchii. Zapraszam, Sebastian Ross.
Proszę Państwa, ja zaszczyt i przyjemność mam gościć u nas w domu pana Sebastiana Rossa, który mieszka w Walii, ale będzie kandydował do wyborach do Sejmu piętnastego października z listy Konfederacji pod numerem szóstym w Wars- okręgu Warszawa-Śródmieście. No to ja mu kibicuję i mam nadzieję, że Państwo też nie tylko będą mu kibicowali, ale będą na niego głosowali.
Dziękuję bardzo i wracamy do lodów.
If there was elections now and you could vote for, for one man only in United Kingdom, who would you vote for?
Sebastian Ross, of course. Only Sebastian Ross. Always Sebastian Ross.
Always Sebastian Ross.
Myślę, że ściągnie pan tyle głosów Wielkiej Brytanii na siebie, że wejdzie pan do Sejmu i będzie pan jako przedstawiciel tutaj Polonii, będzie pan dzielnie walczył. Ma pan doświadczenia i z Polski, i z Anglii. Tam są różne socjalizmy, prawda, i oba są smutne.
A jak już będziemy tam, to ten sam program, co zawsze był? Bić?
Bić.
Bić.
I tak będzie wyglądała wasza przyszła kadencja. Ja z Grzegorzem Braunem i z Korwinem będziemy was tak męczyć, że aż was będą kukle swędziały.